Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać makijaż najtańszymi produktami kosmetycznymi z Biedronki. Więc nie marnując czasu, lecimy na zakupy. Znajdujemy się w Biedrze i w pierwszej kolejności zaczniemy od podkładu oraz korektora. Więc korektor jest tylko jeden, więc nie mamy za dużego wyboru. Bierzemy go. Następnie mamy podkład. I podkłady te akurat są sprawdzone przeze mnie i są bardzo dobre, są lekkie, więc ja je polecam na lato. I akurat również są najtańsze, więc świetnie. W moim przypadku to jest odcień jedynka i biorę najjaśniejszy. U, ciężko idzie. Ale mamy. Następnie, jak już jesteśmy przy twarzy, przy cerze, to przejdziemy do bronzerów oraz rozświetlaczy. I tutaj również za dużego wyboru nie mamy, ponieważ jest wszystko po jednym. I bierzemy rozświetlacz. Jest... O nie, to nie jest rozświetlacz. Do twarzy i ciała, dobra, ale weźmiemy ten, ponieważ jest jaśniejszy. Chociaż widzę, że i tak jest ciemny i mogę być brązowa albo pomarańczowa. Natomiast jest tylko jeden, więc też za dużego wyboru nie mamy. Teraz przechodzimy do bronzerów. Bronzer do konturowania, puder brązujący. Ja jestem blada, więc u mnie bardziej chłodny bronzer się sprawdza. Przy takim intensywnym brązowym bronzerze jestem pomarańczowa, więc tutaj przetestujemy tym razem chłodniejszy odcień bronzera. Możemy się przesuwać od lewej do prawej, jak już idziemy tak po kolei, nie po kolei. Więc jak już jesteśmy przy tej strefie, to mamy pomadki. Pomadki oraz błyszczyki. No tutaj najtańszy będzie błyszczyk, więc weźmiemy albo brązowy, albo różowy. Zdecydowanie w brązie. Tak jak możecie zobaczyć na poprzednich odcinkach, czy w Dealsie, czy w Action, zawsze stawiam na brązy. Oczywiście tutaj jest najtańszy balsam ochronny do ust, natomiast no, to nie jest część makijażu, tylko bardziej część pielęgnacji, więc to pomijamy. Co my mamy tutaj w kolejności? Aha, następnie są pudry. Ja latem nie używam pudru, rzadko używam pudru, prawie w ogóle w sumie nie używam pudru, więc to pomijamy. Mamy bardzo fajną letnią kolekcję rozświetlającą. Jak kocham rozświetlacze, ja zawsze muszę się błyszczyć, więc mam zawsze perłowe cienie, rozświetlacz wszędzie na całej twarzy. Natomiast no to nie ten odcinek, więc nie przetestujemy tego, to jest tylko i wyłącznie na lato, a teraz korzystamy z najtańszych kosmetyków, więc omijamy to. Mamy tutaj część do oczu, kolorówkę, konturówkę i weźmiemy coś do brwi i będzie to dla blondynek, to jest taka mega, mega blada kredka, no ale jak widzicie, ja nie mam aż takich bladych brwi, więc zawsze muszę brać dla brunetek albo dla szatynek. I tutaj jest ta najciemniejsza, więc ją bierzemy. I jeszcze został nam tusz do rzęs i również znajdujemy najtańszy. I najtańszy to będzie za dziewięć dziewięćdziesiąt. Aha, za dziewięć dziewięćdziesiąt są z takimi szczoteczkami. No raczej nie, ja wolę z tą grubszą szczoteczką i to będzie ten najtańszy. dziewięć dziewięćdziesiąt. Taką szczoteczką różową. Ten już testowałam, więc dla odmiany weźmiemy teraz różowy. Dobra. Jak już mamy lato i żeby bardziej urozmaicić ten makijaż, to weźmiemy jeszcze jakąś kolorową kredkę. I może zrobimy jakiś kolorowy smoke eyes albo eyeliner, no whatever, coś zrobimy. Też mamy kredkę jedną, ale zaraz, dlaczego tu jest czarny?
O nie, to jest czarne, to nie jest różowe, bez sensu. Hmm. No to w sumie bardzo słabo. Nie zrobimy żadnego takiego crazy kolorowego makijażu, ponieważ Biedronka ma bardzo okrojony asortyment i nie ma tak szerokiej gamy kolorów oraz kosmetyków. Więc to będzie raczej taki podstawowy makijaż do pracy, do szkoły, na wyjście ze znajomymi czy na co dzień. No to w takim razie zakupy zrobione i widzimy się w domu. Zaraz, zaraz. Coś jeszcze fajnego ogarnęłam, więc dorzucimy to do naszego koszyka, a mianowicie słuchajcie. Mamy tutaj bazę pod makijaż na całą cerę oraz na powieki. Jako że jest lato, no z cerą to ja jako tak nie mam problemu, że mi spływa makijaż. Bardziej jeżeli chodzi o cień do powiek, to on mi się zwarstwia, więc to będzie idealne rozwiązanie na lato, by utrwalić nasz cień na powiekach. I również ląduje to do koszyka. I teraz oficjalnie już widzimy się w domu. I widzimy się ponownie w domu. Teraz zrobimy szybkie podsumowanie i przypomnimy sobie, co kupiliśmy w Biedronce. Do naszego makijażu wykorzystamy podkład, korektor, błyszczyk do ust, kredka do brwi, rozświetlacz, bronzer, tusz do rzęs oraz baza pod cienie. Tak jak możecie zauważyć, nie mamy żadnych cieni do powiek, natomiast to nie przeszkadza, ponieważ w takiej sytuacji wykorzystamy rozświetlacz na powieki. I do tego właśnie przyda nam się ta baza. Więc nie marnujmy czasu i zaczynamy makijaż. W pierwszej kolejności tradycyjnie rozpoczniemy od korektora, który nałożymy pod oczy oraz na wypryski. Jeżeli chodzi o gąbeczkę do makijażu oraz pędzle, to te rzeczy wykorzystam swoje, ponieważ Biedronka nie posiada tego. Na niektórych standach możecie to znaleźć, ale jest to sprzedaż limitowana i ona nie zawsze się pojawia i też nie w każdej Biedronce możecie to dostać. Więc tego nie kupowałam, znalazłam to w jednej Biedronce, ale to też była rzecz limitowana, a bardziej chciałam się skupić na kosmetykach, które możecie dostać przez cały rok w Biedronce. I a propos też kupowania tych kosmetyków, zwróćcie wcześniej uwagę, ponieważ nie każda Biedronka posiada pełną gamę kosmetyków do makijażu. Niektóre posiadają tylko podkład, niektóre posiadają tylko tusz do rzęs. Musiałam się przejechać po kilku Biedronkach, ponieważ w mojej był tylko i wyłącznie podkład do makijażu i nie było nigdzie szafy z pełną gamą kosmetyków. Dopiero w piątej Biedronce dostałam pełną gamę produktową. Ok, jeżeli chodzi o korektor, to jest naprawdę bardzo lekki, mega delikatnie kryjący, delikatnie rozjaśnił mi cerę, tutaj czoło i pod oczami, natomiast jest to mega, mega delikatny produkt. To w sumie na lato jest w sam raz. Kolejną rzeczą jest tusz do rzęs. Jest to wydłużająco podkręcający tusz do rzęs. No sprawdźmy. Jeżeli chodzi o tusze do rzęs, to jestem bardzo wyczulona, a szczególnie na takie, które są kupywane w sklepach, które się nie specjalizują w kosmetykach. Przykładem jest Biedronka, ponieważ wiele razy natknęłam się na mega wadliwe tusze, przez które po dwóch godzinach kończę z rozmazanym makijażem i wyglądam jak panda. A przecież to jest dopiero początek dnia, więc później do końca dnia muszę pilnować się i wycierać chusteczką wadliwy tusz spod oka. No ale sprawdźmy, jak ten się spisze. Powiem wam, że takiej szczoteczki jeszcze nie używałam i spójrzcie, jak ona wygląda. No dobra, więc sprawdźmy.
Okej, no na razie jest okej po prostu. Jakoś za szczególnie mi nie podkręciła ta szczoteczka rzęs. Ale fajnie, że rozczesuje i nie są sklejone. I też fajne jest to, że mogę spokojnie się malować i do Was mówić. I ten tusz nie zasycha od razu, tak jak było w przypadku tuszu Julii Kostery, który tak naprawdę zasychał trzy razy, tak zrobiłam i on już był zaschnięty. I też na początku bardzo mi sklejał rzęsy, więc tak naprawdę jak od razu mi skleił i zasechł, to ja miałam po prostu pająki na oczach i wyglądało to mega komicznie i było też ciężkie. Ponieważ co w takim przypadku robicie? Jedynie zostaje Wam zmyć cały makijaż i zacząć na nowo. Więc ten bardzo fajnie, że szybko nie zasycha i można go ładnie rozprowadzić i ułożyć rzęsy. Chociaż one i tak, jak widzicie, od razu się rozczesują. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to pamiętaj, subskrybuj! A to wszystko za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektu końcowego, szczególnie z dolnych rzęs, które są rozdzielone, wyczesane i dokładnie wytuszowane aż po same końcówki. A to jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ niektóre tusze tylko i wyłącznie przy nasadzie malują, a przy końcu tak jakby ściągał się cały tusz z końcówki rzęsy. Nie wiem, jak to się dzieje, ale w każdym razie ten bardzo fajnie maluje całą rzęsę od początku do końca. Jedynie co miałabym jakie zastrzeżenie, to to, że niestety nie podkręca mi tych rzęs i inne tusze lepiej się w tym sprawdzają, no ale wiadomo, coś za coś. Inne tusze lepiej podkręcają, ale nie rozczesują. Ten akurat rozczesuje, no i to jest dla mnie najważniejsze w tuszu, no a podkręcić zawsze też można zalotką, więc ten tusz polecam. I trzecim produktem, jaki użyjemy, jest wosk do brwi. To powiem Wam, że jest naprawdę bardzo zagadkowy produkt, ponieważ wosk do brwi w kredce tego jeszcze nie używałam, więc z chęcią przetestuję. Okej, gdzie to się otwiera? No po prostu trzeba to przebić nożyczkami, bo nie ma żadnego miejsca, żeby otworzyć. Ja tych kredek nie używam, więc ciężko mi stwierdzić, czy wybrałam dobry odcień. Wzięłam najciemniejszy, a najciemniejszy to i tak taki, taki trochę szary jest, spójrzcie. No a moje brwi są takiego niejednoznacznego koloru i przeważnie je po prostu wyczesuję sobie. Nie używam żadnych kredek, cieni, nic. No ale tylko ta opcja była dostępna w Biedronce, nie było żadnych innych wosków, niczego, więc musimy użyć tej kredeczki. No to sprawdzamy. Bardzo podoba mi się, że kredka jest delikatna, nie jest intensywnie mocno czarna, ponieważ możemy po prostu ją mocniej docisnąć i wtedy jest intensywniejsza, a bardziej wolę, jak jest delikatniejsza, ponieważ można łatwo zrobić cały kształt brwi i fajnie ją dopasować do większości kolorów właśnie włosków w brwiach. I tak się prezentuje moja skończona brew. Różnicy w kolorze nie ma i to jest świetne. Właśnie o to chodzi w produktach do brwi, żeby kolorystycznie się za bardzo nie różniły. No chyba że ktoś ma po prostu mega jasne brwi i chce je przyciemnić. No ale ja bardzo nie chcę ich przyciemniać, tylko chciałam zostawić mój naturalny kolor i bardzo fajnie ta kredka fituje właśnie z moimi brwiami, więc świetnie to wygląda. Moja brew jest pełniejsza, ma świetny kształt oraz wyczesane włoski i zdecydowanie lepiej wygląda niż brew, która nie jest umalowana. Więc ten produkt mega polecam, a cena to jedyne dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I zabieram się za malowanie drugiej brwi.
I brwi są gotowe, mi się mega podobają i tak jak wspomniałam, polecam ten produkt. Czwartym produktem, jaki przetestujemy, jest utrwalająca baza do cieni do powiek. I prezentuje się ona następująco. Jest to mega delikatny kremik. Nie ma żadnego specyficznego zapachu, jest to po prostu zapach kosmetyku. Do nałożenia bazy użyję pędzelka. Normalnie bym to robiła opuszkami palców, ponieważ tak jest najwygodniej i też tak jest najlepiej. Najlepiej zawsze aplikować właśnie taką bazę oraz podkład opuszkami palców, ponieważ pod wpływem ciepła również rozszerzają się wasze pory i lepiej się wchłania produkt. A takiej rzeczy jak gąbeczki do makijażu czy pędzle nie posiadają. Więc jak możecie, myjcie rączki i aplikujcie opuszkami palców. A teraz wykorzystamy pędzelek, ponieważ nie mieszczą mi się palce przez paznokcie. Na razie wykorzystujemy to. Kremik jest fioletowy, ale bardzo szybko się wchłania. I matowi naszą powiekę, nawilża ją, żeby produkt dłużej się trzymał. To jest naprawdę bardzo delikatne, ponieważ jak widzicie, to jest fioletowe, ale po nałożeniu prawie że przeźroczyste. Bardzo ładnie moje powieki wyglądają, są gładkie. Bazę już odłożyłam, szybciutko jej użyliśmy i jako piąty produkt będzie podkład. Tutaj mamy bardzo fajny czubeczek, taki dzióbek, żeby łatwo odmierzyć ilość produktu. Oczywiście będziemy go i tak dokładać, no ale na razie sobie tyle nałożyłam. I spójrzcie, podkład jest kryjący, ale przy tym delikatny, lekki oraz rozświetlający. I powiem Wam w tajemnicy, że jeszcze do niedawna co wakacje używam właśnie tego podkładu, ponieważ kolorystycznie świetnie fituje z moją cerą, gdy przychodzi słoneczko. Podsumowując, podkład jest naprawdę bardzo fajny, lekki, delikatny. Polecam go dla każdej młodej cery. Jako taki pierwszy podkład jest idealny, rozświetla, kryje, delikatnie i ma w sumie wszystko, co potrzeba w jednym. Tym samym przechodzimy do szóstego produktu, którym jest bronzer. Ok, i zabieram się za otwieranie. Tutaj mamy przerywaną linię, więc szybko nam się otworzy. Dobra. I mamy bronzer w kompakcie. Ja do tego wykorzystuję pędzelek. I ciekawe, czy jest intensywny. Muszę najpierw sprawdzić na dłoni. Jest bardzo lekki. Ojeju, i pachnie mm, jak czekolada, jak kakao, ale przepięknie pachnie. Mm, mega, jak mleczna czekolada. Dobra, ale sprawdźmy, jak wygląda na cerze. Bardzo fajny, mega delikatny, ale jest duża różnica po użyciu. Mega fajnie wygląda ten bronzer. Świetnie i bardzo łatwo można skonturować nim cerę. I to za jedyne trzynaście czterdzieści dziewięć w Biedronce. Mam o wiele droższe bronzery i naprawdę mega ciężko się aplikuje, ponieważ są tak intensywne, że aż ciężko je sobie rozprowadzić na cerze. Więc bronzer na maksa polecam. Produkt można szybko i łatwo zaaplikować na twarz i mega łatwo można manipulować intensywnością bronzera. Polecam. I ostatnim produktem, jaki użyjemy, jest coś, bez czego nie wyobrażam sobie makijażu, nawet tego na co dzień. Jest to rozświetlacz, dokładnie nic innego jak rozświetlacz. Ja rozświetlacz mam wszędzie, mam na kościach policzkowych, mam na oczach, mam na nosku, na ustach, na brodzie i nawet czasami używam go na powieki, żeby bardziej rozświetlić makijaż.
I tutaj tak samo jak w przypadku bronzera mamy przerywaną linię i bardzo szybko się otwiera. I również tutaj jest rozświetlacz w kompakcie. Ja wolę ten sypany rozświetlacz, ponieważ można go bardzo dużo nałożyć. No ale tutaj zobaczymy, jak się sprawdzi ten w kamieniu. Okej, jeżeli chodzi o pędzelek, to bardzo dużo się nakłada, więc to jest super, ponieważ rozświetlacza nigdy za wiele. I tak jak mówiłam wcześniej, w Biedronce nie dostaniemy żadnych cieni do powiek na ten moment. Nie wiem, jak będzie później. Natomiast na chwilę obecną tego nie kupimy, więc wykorzystamy rozświetlacz na powieki. W tym celu właśnie nałożyliśmy bazę na powieki. Okej, nakładamy. Jest bardzo delikatny, raczej słabo się mieni. No ciekawe, jak to będzie w słońcu, ale przy lampach no raczej słabo się mieni, jest bardziej taki matowy. Tradycyjnie pod łuk brwiowy do rozświetlenia. No jeszcze troszeczkę więcej nałożę tego rozświetlacza. Kąciki oczu, to jest bardzo ważne, żeby optycznie powiększyć oko. I to samo robimy z drugim okiem. Okej. No jako cień to po prostu bardziej zmatowił nam powiekę. Pod brwi również nakładamy rozświetlacz, by powiększyć tą powiekę oka oraz w kąciki oczu, żeby również powiększyć, rozświetlić i nadać świeżości dla oka. Ok, oczy mamy skończone. Jako cień do powiek się nie sprawdził, za dużego rozświetlenia nam nie dał. Przejdźmy teraz do rozświetlenia całej cery. I na końcu to podsumujemy. Tradycyjnie zawsze rozświetlam czubek nosa i tutaj linię przez środek nosa. Nad ustami, żeby powiększyć usta. I tutaj mamy takie dwie kreseczki odstające i to również powiększamy. Oraz pomniejszamy środeczek bronzerem, o tutaj. I na dole również dla powiększenia. I brodę. A teraz przechodzimy do kości policzkowych. I ja tutaj nie szczędzę, zawsze jest tego mega dużo. Powiem Wam, że jest jednak mega. Mam naprawdę bardzo naturalnie rozświetloną cerę i rzeczywiście to widać. Więc naprawdę się sprawdził ten rozświetlacz i go polecam każdemu, kto chce otrzymać naturalne rozświetlenie cery. Naprawdę mega super. Ja na co dzień używam rozświetlaczy takich, że naprawdę mega mam rozświetloną cerę i to są takie już bardziej wieczorowe rozświetlacze, ponieważ tak jak Wam wspomniałam, ja bardzo lubię mieć rozświetloną cerę. A ten rozświetlacz jest na maksa delikatny i naturalnie rozświetla Wam cerę, więc polecam mega dla każdej młodej cery. Kochani, jak mogłam zapomnieć, jeszcze został nam jeden produkt, a jest nim błyszczyk do ust. No jak mogło się bez tego obejść? Więc słuchajcie, tak wygląda błyszczyk w przybliżeniu. Jest to numer dwa i sprawdźmy, jak prezentuje się na ustach. Ma delikatne drobinki srebra. Mm, dosyć intensywny jak na początek, ale już się rozciera i wygładza. Mm, naprawdę mega, bardzo fajny, naturalny błysk, ale taki mocny. Mm, świetny. Bardzo mi się podoba. Jak wiecie, latem błyski są modne, błyszczyki są w modzie, więc również polecam. Jest naprawdę bardzo fajny, lekki, nie klei się na ustach i też czuję, że nawilża te usta, ponieważ mnie nie pieką. A ja mam bardzo wrażliwe usta i od razu czuję, kiedy jest wadliwy produkt, ponieważ od razu mnie piecze. A ten naprawdę jest mega delikatny, lekki, nie klei się, więc świetnie jest, polecam. Podsumowując, jestem to bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczona tymi produktami. Jakością, trwałością, Naprawdę, nie sądziłam, że Biedronka ma tak dobre produkty. I wszystkie, ale to wszystkie kosmetyki są z firmy Bell. I logo wygląda właśnie tak. Powtórzę się, ale muszę, ponieważ są to kosmetyki, które idealnie nadają się na młodziutką cerę, na pierwsze kosmetyki i jak najbardziej polecam, można to kupić, ponieważ tak, są bardzo delikatne, bardzo lekkie oraz bardzo łatwo je się nakłada i aplikuje. No i cztery, nie są drogie, a co do łatwej aplikacji, to właśnie tak jak Wam mówiłam, w przypadku wosku do brwi w kredce oraz bronzera bardzo łatwo można manipulować odcieniem i również bardzo fajnie to fituje z cerą. Bez zamazów, bez niczego. Polecam. Tym samym dziękuję Wam bardzo za wspólny odcinek, za wspólny makijaż oraz test kosmetyków z Biedronki. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!